Odłóż tą broń, odłóż tą broń! Skąd kto ci dał broń? Burak, burak, odejdź, odejdź ode mnie, no. To wszystko? Serio się do, do mnie doczep... No spłoń! Dziękuję. A te potworki są wredne strasznie. Chyba to zginęło. Przepraszam z tym. Jakiś śluz ohydny, ble. Czy nadal żyje? Dobra, zginęło. I muzyka się chyba powinna skończyć. Tutaj nie mogę wejść. E, ubikację w ogóle. Czyli to, to chyba wszystko. Nie, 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 tu coś...
The damn thing's stuck.
Cholerstwo się zacięło. Czy w tej grze są wszystkie drzwi pozacinane? Strasznie dziwne, po prostu strasznie dziwne. Dobra, teraz lecimy na górę. Już dół przeszukaliśmy, więc można iść na górę. Wcześniej zrobiliśmy na odwrót. Najpierw górę przeszukaliśmy, wpadliśmy do jakiegoś kanału i... No i było krucho z nami. Dobra, chłopaki, wstawajcie. Dobra, czy ty coś masz? Nic. Dobra, pewnie wiem, zużyłem e, jedną... E, jedną, jedną, jedną amunicję, nie jedną kulkę. Tam nic nie ma! Fuck, fuck, fuck. Dobra, to chyba wszyscy. Dobra, teraz podnosimy. Nie, nie wiem, co chciał przez szybę. Nie ma amunicji, nie kłam. No bo do strzelby. Ty coś masz? Frajer. Dobra, widzę, że oni mnie nie lubią. Coś tu można przeszukać?
The damn thing's stuck.
Cholerstwo się zacięło, świetnie. Możemy albo iść tu do chłodni. Możemy wejść do chłodni, świetnie. A w chłodni są trupy. Myślę, że martwe. Żadne mięso mi tu nie wyskoczy, prawda?
Dziwna, dziwna cisza. Nic i kolejne pomieszczenie bez sensu. Znowu nic, nic, nic. <clears throat> Może coś tutaj? No kurde, no nic, tu nie ma, no. Co to jest? Dobra, no to co, wskakujemy do tej dziury. Zostało nam wskoczyć do tej dziury, brzu, zjechać sobie, jak w Luna Parku. Aha, tu jest drugie wyjście. O, taki bajer. Ciekawe, czy prowadzi do tego samego. <clears throat> Ja widzę, M P pięć też ma wbudowaną latarkę, więc fajny patent. Bo A K i strzelba nie mają. Tak, czyli wyszliśmy tędy. Nie wiem po co. Żeby wrócić szczerze. Się wrócimy i pojedziemy na drugie piętro. Ej, w ogóle jakie mamy e, antidotum musi być w module naukowym. Znajdź antidotum dla Anny. Tak, bo e, jak, jak pamiętacie, albo nie, to przypomnę, że e, Annę zaatakowały te, te takie te potworki i e, możliwe, że Anna jest zarażona. O, fuck. Ciekawe, co go uderzyło, nie? Dobra, szybko, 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 żeby mi się nic nie stało i pojedziemy na drugie piętro. Dobra, no to jedziemy na dwójeczkę, poproszę. A jak coś ominąłem, to...
Great, it's locked.
Drugie, czyli co? Wróciłem pewnie do tego samego pomieszczenia, co byłem. Fuck, fuck. Okej, wrócimy się. Obiekty, dokumenty. Ło, notatka Jessupowa, strona dziennika. Dobra, zobaczmy. Dobra, musimy tam jeszcze raz iść. Na pewno coś tam ominąłem.
Great, it's locked.
Okej, zamknięte. Hmm, czy ja mam, czy, czy mi się opłaca tam w ogóle wracać? Co my mamy? Obiekty. Yy, żadnych. Żadnych obiektów nie mamy. W tamtym pomieszczeniu jest tylko yy, ta dziwna postać, która jest tam na dole. I szczerze to wszystko. No nic, trzeba coś spróbować, trzeba coś pokombinować, poszukać. Oczywiście nasza postać musi zostać y, zraniona przez wielką falę. Gdzieś jest laboratorium naukowe, więc trzeba je znaleźć. Ciekawe, po co są w ogóle te skrzynki. Tak mnie to ciekawi teraz. Może nie wiem, na bossa albo na coś. No może coś z tym truposzem. Albo nasza postać, nie wiem, już jest tak poschizowana, że ma omamy czy co, bo nie wiem.
The damn thing's stuck.
Cholerstwo się zacięło, świetnie, wow. Naprawdę, w tej grze po prostu są wszystkie drzwi pozacinane. Dosłownie. Dobra, i nie wiem, czy e, można się wrócić i na przykład... Dobra, o co tobie chodzi, potworku? Cześć. Tam coś jest. Fuck. No i nic, nie wiem, nie wiem po prostu, o co chodzi z tym potworem. Jest to druga rura, możemy do niej wejść? Nie możemy. No w sumie to by było głupie wchodzić do rury. Może coś ominąłem, nie wiem. Hmm, będę chodził tak w kółko na, jak na razie. Co tu jest? Czy ja tu byłem? Chyba nie. Albo byłem. Nie, nie byłem tutaj. Czy tu była ta bez...
Great, a door with no handle.
Drzwi, drzwi bez klamki, tak. Chociaż klamka tam jest, ale cicho. Świetnie, V. Wow, moja, nasza postać może zdeptać głowę zombiemu. Świetnie. Nie wiedziałem o tym wcześniej, naprawdę. Granat mamy. Wow, po co nam granat? Aha, to do tego. Ty tu się gotuj. Czy tu coś jest? Może ty coś masz? Amunicja do oka. Może być, ty coś też masz? Naboje do strzelby. Ja bym potrzebował klucz jakiś, czy coś w tym stylu.
Wow, naprawdę? Skąd on to, skąd on to wyciągnął? Amunicję do e, tego. Okej, co tu już? Coś trzeba zrobić, tak? Nie, może coś spalić. Mamy ten miotacz ogni po coś. Mamy, tu jest coś zepsute. Ale w ogóle podejść się tam nie da. Właśnie, tu mamy windę, o której zapomniałem. Doszczętnie. E, pojedziemy sobie tą windą. Ja myślałem, że to jest ta winda, którą tam wcześniej zjechaliśmy, a to jest właśnie jakaś inna winda. Gdzie się świeci? A tędy muszę wysiąść. Mi świeci. Wow, ale zajebiste. Podwodny tunel, no. O panie. O fuck. Nie, nie, co, co, co się stało? Nie strzelaj! U, jakaś niewidzialna postać. Ciekawe, czy się da szybę rozwalić. <clears throat> To mnie interesuje. Dobra, zabiliśmy jakiegoś potworka, który nie był w ogóle trudny do poko... do pokonania. Co, czy... To się na mnie gapi. Jak to wyjdzie, nie? To mam przesrane, szczerze. Jakieś mutanty w ogóle. Co to jest? Co to w ogóle za miejsce, nie?
I'm not getting in there without the right code.
Okej, zamknięte. Da się w ogóle coś z tym zrobić. Można pojechać na górę z tymi potworami. Wow, no naprawdę, mądre. Mądra rzecz. Nie, ja chcę wrócić. Ja chcę wrócić, nie. Tam był jakiś, tam był jakiś jeszcze tunel, którego w ogóle nie przeszukałem. A w ogóle jedziemy gdzieś na górę, matko boska.
Jest jakiś tunel. Dobra, zobaczmy. Hmm, chyba powinienem zjechać na dół. Tak, sąd, tak sądzę. Dobra, ty nie żyjesz, to w ogóle jakieś potworki, komputery.
The damn thing's stuck.
A zacięło się. Zacięło się, super. Kolejny guzik, którego nie możemy użyć. Smutna sprawa. Tego też nie. Wolę jakoś mu rozwalić głowę, bo nie wierzę w to, że oni nie żyją. I co? Kolejne pomieszczenie takie bez sensu? Tu nic nie można zrobić. Tu się podobno zacięło. Ale tu też się zacięło. Więc pozostaje nam szczerze wyjść stąd i sprawdzić te drugie drzwi. Plus jeszcze po tym zjedziemy w dół. Główna winda laboratoryjna. Było panie. O nie, nie lubię takich pomieszczeń. Jezus Maria. Co to w ogóle jest, no?